Hejka, mam na imię Ewelina. Zapraszam Cię do obejrzenia ostatniego, czyli dziesiątego odcinka Vlogmas na moim kanale. I tak nasze poradniki świąteczne dobiegły końca. Tak czas kalendarzy adwentowych oczywiście również się kończy. Mamy kilka ostatnich okienek do otwarcia. Także otwórzę kalendarze adwentowe, moje kalendarze i bezdomniaczków. Witam Was w kolejnym dniu kal-, otwierania kalendarzy adwentowych. Dzisiaj będziemy szukać ogólnie dwudziestego drugiego numerku. Zaczynamy oczywiście od Wolf of Wilderness, czyli jak zawsze kalendarza naszej kochanej Michalinki. Na drugim miejscu jest oczywiście kalendarz Purizon, czyli kalendarz, y, mojej kociej ferajny. Na ostatnich dwóch miejscach jestem oczywiście ja i moje kalendarze adwentowe. Tutaj będziemy szukali oczywiście żelki, jak będzie kolor, jestem bardzo ciekawa jaki smak. A tutaj będziemy szukać oczywiście herbatki świątecznej. Też jestem bardzo ciekawa jej zapachu na przykład. W dzisiejszym rozdaniu kalendarzy pod numerem dwadzieścia dwa trafiły nam się takie rzeczy jak przede wszystkim po raz drugi trafiły się żelki dwie, te są dwie pomarańczowe. Taka ciekawostka i fajna rzecz, jeśli ktoś lubi żelki, fajna sprawa. Mamy tutaj herbatkę, dla mnie jest to herbatka, y, biała z mango i brzoskwinią. Jestem bardzo ciekawa jej smaku. Dla żaków wszystkim mamy przysmaki. No i co, do, co w tym kalendarzu od numerki dwadzieścia dwa znalazło się dla Michalinki? Jest to, y, wołowa, jest to, y, wołowa wątroba, tak, to są przysmaki właśnie z wołowej wątroby. Natomiast dla, y, kotów, kociej ferajny jest to kaczka z rybą. Także tak wyglądają wszystkie nasze znaleziska w dwudziestym drugim dniu otwarcia kalendarzy adwentowych. A dzisiaj otwieramy kalendarze adwentowe pod numerem dwadzieścia trzy. Przyznam Wam się szczerze, że zobaczcie, prawie cały kalendarz Wolf in the, of, Wolf of Wilderness jest pootwierany. Tak zostało nam dwa dni. Także to jest przedostatnie otwieranie kalendarzy adwentowych. Trochę szkoda, bardzo lubię to robić, no ale jak widzicie sami, kończą nam się okienka do otwarcia. Także zacznijmy właśnie od kalendarza jak zwykle Michalinki. Oczywiście przechodzimy na następny kalendarz właśnie, który będziemy sprawdzać, jakie przysmaki się kryją. Pod oczywiście numerkiem dwadzieścia trzy jest kalendarz Horizon, czyli kalendarz kociej ferajny. No i oczywiście, pewnie jak spodziewacie się tego, na samym końcu będą otwarcie moich kalendarzy adwentowych. Tutaj mamy oczywiście do otwarcia kalendarz mój z żelkami oraz kalendarz z herbatami świątecznymi. Zobaczymy, co się kryje w tych kalendarzach. A więc w dzisiejszym, przedostatnim dniu kalendarzy adwentowych mamy, to znaleźliśmy właśnie z ciekawości, Jestem bardzo zadowolona z tych właśnie rzeczy, bo wszystkie właściwie rzeczy lubię, lubię moje zwierzaki i ja, tylko teraz nie wiem jak ta herbatka. Teraz wam powiem, co mamy w tym kalendarzach. Mamy dwie żelki, jedną czerwoną, drugą pomarańczową. To jest moja herbatka z Evening, ona jest o smaku zielonej herbaty z bergamotką. Mam nadzieję, że dobrze to wymieniłam tą nazwę, bo jest taki dla mnie dość trudna, po prostu nie znam takiej herbaty, jestem też jej bardzo ciekawa. Natomiast jeśli chodzi o y, zwierzęce przysmaki, to w kalendarzu dla Michalinki właśnie znajdowały się jej ulubione serca kurcząt, a dla kociej ferajny jest to przysmaki z ryby i wołowiny. Ostatni dzień, ostatni dzień, który otwieramy kalendarze. Także zaraz przejdziemy jak zwykle od początku i będzie to kalendarz Michalinki. Zobaczymy, co po dwudziestym czwartym numerku się kryje w kalendarzu Wolf, Wolf of Wilderness. Kolejny oczywiście będzie do otwarcia kalendarz Furizon, czyli kalendarz dla kocich, kociej ferajny. Teraz przejdźmy do kalendarza mojego z żelkami. Chciałam Wam powiedzieć, że bardzo jestem ciekawa, czy będą dwie żelki, czy będzie ich więcej. Zobaczymy, co się będzie kryło pod numerem dwadzieścia cztery. Tutaj mamy kalendarz z herbatami. Chciałam Wam pokazać, jak to wygląda. Mamy cały kalendarz wzięty, wszystkie herbatki. Oprócz tutaj jednej, ostatni, na dwudziesty czwarty numerek właśnie, że z czwartego numeru zobaczyli właśnie, jaka ta herbatka będzie. Jestem bardzo tego ciekawa. W tym ostatnim dniu kalendarza adwentowych mamy dwie żelki, tą żółtą, drugą pomarańczową. Mamy przysmaki dla psa, które są z fileta z łososia, tak chyba to jest jakaś właśnie rybka. Przysmaki dla kociej ferajny są to przysmaki z jagnięciny i podejrzewam, że rybki. No i moja herbatka w tym dniu jest o smaku całkiem ciekawym. Jest to grzaniec herbaciany z jabłkiem i cynamonem.
A dzisiejszy temat świątecznego poradnika będzie smutny, ale dalej niestety w Polsce czasem realny. Także w tym ostatnim odcinku vlogmas opowiem Ci, jakie jest moje zdanie odnośnie sprzedaży żywych ryb. Jeśli jesteś zainteresowany tym tematem, to zapraszam Cię do obejrzenia dalszej części tego filmu. Punktem pie-, punkt pierwszy tego filmu to, jakie sklepy stacjonarne nie sprzedają żywych ryb. Zanim jednak wymienię wszystkie sklepy, które są na tej liście, to chciałabym tylko powiedzieć, że lista sklepów stacjonarnych, o której Wam zaraz powiem, jest, y, można ją znaleźć w mediach społecznościowych Otwartych Klatek, stąd właśnie wiem mniej więcej to, co pamiętam kilka lat temu, ile sklepów stacjonarnych nie sprzedawało żywych ryb. No to zaczynamy. Opowiem Wam zaraz po kolei, jak ta lista wygląda, jakie sklepy właśnie sprzedają już na przykład żywych karpi. A więc są to przede wszystkim Kaufland, Selgros, Tesco, Auchan, sklep, którego nie znam, nazywa się on prawdopodobnie B jedenaście, ale również są to Lidl, Biedronka, Aldi, Piotr i Paweł oraz Carrefour. Punkt drugi tego filmu to, jakie mogą być oszustwa sklepów stacjonarnych. Zdarza się, że w samym sklepie można kupić ryby mrożone, tylko i wyłącznie, natomiast na parkingu danego sklepu możesz kupić żywe ryby. Według mnie jest to dość duże chyba oszustwo. Kojarzę taką sytuację chyba z ponad, poniżej dwa lata temu, tak gdzieś trzy do dwóch lat temu, że jednak takie, taka sytuacja miała miejsce właśnie na parkingu sklepu, którego niestety nie wiem, no ale są takie sytuacje i są to oszustwa dość spore, ponieważ parking nadal należy jakby do sklepu, prawda? Jest tylko to ważne, że jakby w budynku, czyli w samym sklepie są tylko ryby mrożone, a już na parkingu może wyglądać to inaczej. Punkt trzeci tego filmu, którego według mnie nie mogło zabraknąć, to tak naprawdę strona dietetyczna, czyli pytanie, czy ryby czują i mogą być inteligentne? Na pierwsze pytanie odpowiedź brzmi tak. Ryby są, ryby są gatunkiem zwierząt, które mają, mają wachlarz emocji od strachu po radość. Po drugie, ryby mogą być bardziej mądre lub mniej, jednak zawsze miejmy na uwadze, że są to zwierzęta. Warto mieć na uwadze, że są to oczywiście, tak jak mówiłam, czujące i inteligentne, które mogą właśnie bać się i wszystko może, oraz inteligentne. Punkt czwarty to jakie potrawy wigilijne możemy zrobić bez użycia ryb. Otóż są to dwie potrawy, jest to tofu ryba i seleryba. Piąty punkt tego filmu to, czy warto kupić żywego karpia Moim zdaniem to stanowcze nie. Dlaczego? Po pierwsze, żywe ryby często podróżują od sklepów do naszego miejsca mieszkania w torbach. W trakcie transportu ryb z sklepu do naszego domu często one są zamykane w plastikowych torbach. Chciałam dodać jedną rzecz i troszkę się wytłumaczyć. Jeśli te, te dwa punkty były po prostu trochę starsze i teraz się już tak z rybami nie robi, to bardzo przepraszam. Ja bardzo dawno nie kupowałam karpi na święta. W końcu za niedługo będę cztery lata wegetarianką i po prostu nie wiem, jak te ryby do końca transportuję. Wiem, że kiedyś no tak właśnie się robiło. Nie wiem, jest to bardzo złe. Po trzecie, żywe karpie lub inne ryby są trzymane razem w sklepie w zbiorników wodnych, czyli takich jakby basenów, gdzie często można było widzieć, jak te ryby pływają. Co najgorsze jest z tym, kiedy łowiono taką rybę do sprzedaży, to często może właśnie ucinano głowę, co staje po prostu bardzo przykry widok. Po pierwsze jest to bardzo przykry widok, a po drugie ta krew wcześniejszych karpi zabitych zostaje właśnie w tym basenie, co według mnie jest no szczerze trochę obrzydliwe też, jeśli chodzi o samo kupno ryb. Po czwarte, kolejnym etapem jest ściąganie ryb z wody. Przecież wiadomo, że ryba, jeśli ma zostać właśnie, jak mówiłam wcześniej, transportowana z naszych domów, to ona po prostu, z tego co się orientuję, mają ryby skrzela i bardzo ciężko na pewno, bo w ogóle mogą zaczerpnąć jakiegokolwiek powietrza, skoro oddychają tylko pod wodą, prawda? Więc według mnie już to jest bardzo okrutne, też swoją drogą. Po piąte, wiąże to się z punktem troszkę wcześniejszym, czyli niektóre osoby lubią dawać kupione wcześniej ryby, takie już trochę poduszone bez wody, do wanny z wodą. Dodam, że u mnie na przykład w domu to tak właśnie czasem wyglądało. No ale ja byłam wtedy dzieckiem, a rodzice no i tak robili z tymi rybami, co potem trzeba było zrobić. Ale wracając do tego punktu, który wam chciałam powiedzieć. A więc chciałam dodać, że ryby, które są wyciągane z basenu w sklepie, lekko poduszone trafiają do naszego domu i czasem właśnie do wody na kilka minut, na kilka godzin. W zależności od tego, jak traktują to ta rodzina, czyli może być po prostu atrakcją nawet na kilka godzin faktycznie. Dzięki czemu w wodzie ryby zaczynają oddychać, a później po prostu wyciąga się jeszcze raz z tej wody, znowu się duszą, są do tego zabijane y, ręcznie zazwyczaj. Co najgorsze według mnie jest to, że są po prostu te ryby, te kłodeczka świadome, że nie mogą oddychać, jeszcze dodatkowo robi się im takie straszne rzeczy, doprowadzając do ich śmierci. Naprawdę mnie to jest okropne. Myślę, że ryby są świadome tego, że będą umierać, boją się i do tego są jeszcze dodatkowo poduszane. No, dla mnie jest to Niefajna sprawa, jest to bardzo zły uczynek. Natomiast dla niektórych ludzi jest to po prostu zwykła sprawa, żeby się przed karpie przed y, świętami właśnie. Że to jest po prostu normalne, że zabija się ryby w taki, a nie inny sposób, a wcześniej się właśnie trzeba nie. Naprawdę straszny to bytum jest. Szósty punkt tego filmu to jak transportować ryby. Ponieważ coraz więcej wiemy o rybach, dzięki temu na łamach te dziesięcioleci transport ryb się zmieniał po prostu. W latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych ryby były transportowane w zwykłych reklamówkach, w które mieściło się, w takiej reklamówce mieściło się wiele sztuk ryb żywych. W początku dwudziestego pierwszego wieku transport ryb się powoli zmieniał. Na przykład ryby były sprzedawane w wiaderkach lub mogą być noszone w reklamówkach. Jedna sztuka jest w danej reklamówce i do tego jest tam woda w środku, więc już mamy trochę lepiej, bo ryby mogą troszkę bardziej oddychać swoim, swoim potrzebą właśnie, czyli skrzelami. Ostatni punkt to punkt siódmy, czyli dlaczego warto kupić, jak już właśnie trzeba i ktoś bardzo chce tradycję trzymać. Ostatni punkt, czyli punkt siódmy jest pytaniem, dlaczego warto kupywać filety z ryb? Po pierwsze, nie, bezpośrednio przykładamy się do śmierci i cierpienia ryb, tak naprawdę przez ich zabijanie. Po drugie, skoro to jest filet, to nie ma żywej ryby, a ona nie męczy się po prostu przez podróż naszego miejsca mieszkania. I po trzecie, coś, co przemawia do mnie najbardziej, czy na pewno chcemy w okresie przedświątecznym zabić żywą istotę? Czy to o to chodzi święta? Według mnie stanowcze nie. Rozumiem, że dla niektórych osób to jest tradycja, ale czy warto męczyć żywe istoty, skoro mamy możliwość kupienia fileta zamrożonego? Też to jest ryba, prawda? Czasem warto przejść, zmienić trady-, czasem warto zmienić tradycję na mały kompromis lub ugotować coś nowego, potrawy wigilijne, które nie zawierają żadnej żywej i nieżywej ryby. Do zobaczenia w kolejnych filmach, już nie vlogmasach, ale mam nadzieję, że równie przydatnych. Cześć!